Witam wszystkich, z tej strony Phil Konieczny. W dzisiejszym filmie pomówimy sobie o altcoinach, a raczej postaram się odpowiedzieć na pytanie, które teraz masowo dostaję na różne skrzynki na Twitterze, na Facebooku, na Instagramie, a mianowicie na pytanie, kiedy wreszcie zaczną rosnąć altcoiny. Ale zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, zaczynacie przygodę z kryptowalutami i chcecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod filmem kliknijcie w nazwę mojego kanału YouTube. Po przeniesieniu na stronę profilową mojego kanału YouTube, w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam i z których sam korzystam. Dodatkowo pod filmami w miejscu na opis po kliknięciu w Show More znajdziecie linki do zapisu na mój newsletter oraz najbliższe webinary, na których będę omawiać obecną sytuację na rynku. Zapraszam Was również do śledzenia mnie na Twitterze oraz Instagramie, gdzie często wrzucam różne aktualizacje, gdy nie mam czasu na nagrywanie. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi 2 biliony 747 miliardów dolarów, a cena bitcoina to w tej chwili równo 66 tysięcy dolarów. Jest on w tej chwili na powiedzmy blisko 2,5% plusie w ciągu ostatnich 24 godzin, natomiast w skali jednego tygodnia zyskał on nieco ponad 17%. Gdy spojrzymy sobie na czołowe kryptowaluty według market capu, to możemy zaobserwować, że w ciągu ostatnich 7 dni wszystkie projekty zyskały po kilka, kilkanaście procent. Nawet mamy tutaj wyjątek Polkę, która zyskała ponad 26%, blisko 27%. Natomiast patrząc na te dosyć duże wzrosty bitcoina, przekroczenie ATH, sam bitcoin zrobił w tym czasie, tak jak wspomniałem, ponad 17%, ale niewiele projektów urosło od niego więcej. Tak naprawdę mamy tutaj Polkę, o której przed chwilą wspomniałem, no i to tyle. Tutaj mamy Wrapped Bitcoin, pozostałe projekty zyskały mniej niż Bitcoin, a jak wiadomo, kiedy Bitcoin rośnie, no to altcoiny przecież powinny rosnąć o wiele więcej. No i teraz część widzów się zastanawia, dlaczego tak się nie dzieje i kiedy te altcoiny wreszcie zaczną rosnąć. W tym filmie postaram się Wam odpowiedzieć na to pytanie. Gdy spojrzymy sobie na to, co wydarzyło się z projektami w skali jednego miesiąca, to sam Bitcoin w ciągu tylko i wyłącznie jednego miesiąca zyskał ponad 53%. Przy takim wzroście Bitcoina spodziewać by się mogło, że altcoiny powinny zrobić po kilkaset procent, po 100, 200, 300%. Tymczasem Ethereum które też cieszy się dosyć dużym hypem, urosło mniej niż Bitcoin i zrobiło tylko lub aż, odnosząc się do realnego świata, 37%, ale taka Solana zrobiła w skali miesiąca 29%, Polka 57%, Cardano, które było bardzo mocno hypowane, pompowane przed wreszcie dokonaniem tego, co obiecywali przez wiele lat, urosło tylko o 4,5%. XRP zrobiło 23%, Dogecoin, projekt, który dał zarobić wielu osobom i spowodował, że wielu też straciło, urósł tylko i wyłącznie o 26-27%. Binance Coin 37%, także dużo osób zastanawia się, gdzie te wzrosty. Swoją drogą, jak już jesteśmy przy wzrostach Bitcoina oraz wzrostach altcoinów, warto też sprawdzić to, o czym mówiłem Wam od wielu miesięcy, czyli gdy mieliśmy spadki, gdy mieliśmy te niskie poziomy Bitcoina i nie byliśmy pewni tego, czy będziemy mieli double top, czy będziemy mieli dalsze wzrosty. Jak zapewne pamiętacie, mówiłem Wam, że jeżeli ktoś nie jest pewien, jeżeli ktoś nie chce grać ryzykownie i stawiać 50-50 na to, że albo będzie hossa, albo jej nie będzie, potencjalnie dobrym pomysłem jest po prostu wyjście do bitcoina, ponieważ w najgorszym wypadku zarobimy wtedy na następnym cyklu. Zresztą wspominałem Wam o tym przy okazji jednej z prezentacji dotyczących altcoinów, że w bessie po pierwsze altcoiny tracą więcej niż bitcoin, a po drugie nie wszystkie altcoiny są w stanie przetrwać bessę. Wiele projektów jest porzucanych przez twórców, wiele jest hakowanych, a wiele nawet jeżeli przetrwa bessę, nawet jeżeli nie zostanie zhakowana, nigdy nie dochodzi do poziomów ATH, do swoich szczytów z poprzedniej hossy, z tego względu, że hossy kierują się hypem, kierują się trendem, a trendy się zmieniają. I tak też w pierwszej hossie mieliśmy trend projektów, które miały być nowymi, lepszymi bitcoinami. W kolejnej hossie mieliśmy trend projektów opartych o smart kontrakty, dAppsy oraz tak zwanych privacy coins, czyli kryptowalut do anonimowych transakcji. W tej hossie mamy trendy DeFi, mamy trendy NFTs. I tutaj też naciskałem na to, że jeżeli ktoś nie chce mocno ryzykować, ja uważam, że tutaj powinniśmy zająć się inwestycjami, a nie hazardem, no to tak jak wspomniałem, warto jest zagrać bezpiecznie, bo w najgorszym wypadku zarobimy mniej, ale w dalszym ciągu zarobimy. Jeżeli nie będzie hossy, jeżeli będzie bessa, to Bitcoin przetrwa do kolejnej hossy. Tutaj mamy największą pewność spośród wszystkich projektów kryptowalutowych, a w przypadku innych projektów takiej pewności nie ma. I o tym mówiłem gdzieś tutaj, kiedy to Bitcoin kosztował powiedzmy między 38, Tutaj 34 tysiące dolarów, tu gdzieś mamy 33, 40, także można powiedzieć, że gdzieś na poziomach między 30 a 40 tysięcy dolarów za sztukę. I teraz warto, myślę, że to będzie dla Was też ważna lekcja, taka na przyszłość. Warto mniej więcej zobaczyć, co się wydarzyło, jeżeli ktoś został w altcoinach i co też się wydarzyło, jeżeli ktoś wyszedł bezpiecznie do bitcoina. Także jeżeli weźmiemy pod uwagę to, że tutaj mieliśmy dołki na poziomie 30 tysięcy, górki na poziomie 40, możemy sobie wybrać jakąkolwiek datę pomiędzy, czyli gdy bitcoin kosztował 35 tysięcy dolarów, może to być chociażby nawet 7 czerwiec lub też może być 21 czerwiec. Każdy może sobie to zrobić samemu. Może to być 28 czerwiec, gdzieś, gdzie bitcoin kosztuje mniej więcej połowę tego przedziału między 30 a 35 tysięcy dolarów. Weźmy sobie, niech to będzie 21 czerwiec. Idziemy do Coin 360, wybieramy 21 czerwiec i dzięki temu będziemy mogli zobaczyć, jak się zachował Bitcoin i jak się zachowały altcoiny. I tak też od tego momentu Bitcoin urósł o ponad 100%. Wspominałem też, że jeżeli ktoś chce nieco bardziej zaryzykować, można potencjalnie zrobić 80-20, 70-30 lub też pół na pół to wyjście z Etherem. No i w tym wypadku Ether zrobił 116%. No można zakładać, że jest to średnio, niech będzie te 110% wzrostu. W tym samym czasie altcoiny zrobiły Solana 550%, czyli bardzo, bardzo ładnie, AVAX 430%, ale dla takiego przykładu z tych mniejszych projektów ICP zrobił 28%, czyli mniej niż Bitcoin i Ethereum. VET zrobił mniej, 65%, FIL 45% mniej, Kusama 79%, Celo urosło więcej, 243, STX 300%, ale dla przykładu taki NEM zrobił tylko 60%. Polkadot 183, HBAR zrobił 129, tutaj NEAR zrobił 290, mamy ładne wzrosty ICX, ale Rune już na przykład zrobił 1/3 tego, co sam Bitcoin. RVN, Raven zrobił powiedzmy podobny wynik. Cardano, na które wiele osób liczyło, tylko 85%, co jest niczym w porównaniu do Bitcoina i do Ethera. XRP 87%, Dogecoin zrobił 42%, Litecoin tutaj mamy 64%, Luna bardzo ładnie, ale pozostałe projekty, no można powiedzieć, że robią podobne wyniki. Nano 18%, Lisk 74%, EOS 36%. Jeżeli wyciągnęlibyśmy taką średnią z altcoinów, gdzie te najlepsze robiły po powiedzmy no 800% zrobiła Luna, ale niech to będzie 200, 300, 400% w tych najlepszych, pozostałe robiły po kilkadziesiąt procent, to okaże się, że w najlepszym wypadku ta średnia altcoinów może jest na poziomie 150%. Tak naprawdę każdy może sobie tę średnią wyciągnąć, nawet gdyby to było 200%. To teraz warto sobie zadać pytanie, czy warto było ryzykować 50-50, albo zarobię, albo wszystko stracę, po to, żeby zamiast bezpiecznie ugrać 100%, zrobić na przykład 150% ryzykując całym swoim kapitałem, albo robiąc 200% ryzykując całym swoim kapitałem, gdzie w przypadku, tak jak powiedziałem, bessy te projekty by dostały bardzo, bardzo mocno po tyłku. Także tutaj każdy z widzów powinien sobie sam odpowiedzieć na to pytanie, czy ryzyko na zasadzie albo się uda, albo się nie uda, jak powiedzmy ruletka w kasynie, albo wypadnie czerwone, albo czarne, była warta ugrania tych ekstra kilkudziesięciu procent.
Nie warto było.
Sam Bitcoin od tego momentu się określił i zamiast lecieć dalej w dół, gdzie wielu ludzi twierdziło, że lecimy na 18 tysięcy dolarów, nawet tutaj przy tym odbiciu mówili, że to jest odbicie zdechłego kota. W każdym razie Bitcoin się określił, jednak nie mieliśmy bessy, nie mieliśmy odbicia zdechłego kota, jak twierdzili niektórzy, i idziemy w stronę double topu. No i teraz pytanie, kiedy warto przechodzić w altcoiny i kiedy te altcoiny zaczną rosnąć. Otóż do wzrostu altcoinów potrzebne są trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to są długotrwałe wzrosty bitcoina, takie stabilne, można powiedzieć leniwe, powolne wzrosty bitcoina. Druga rzecz to jest przekonanie się inwestorów, którzy są na rynku, że te wzrosty będą miały miejsce, przez co zechcą ci inwestorzy zacząć przechodzić w altcoiny. Natomiast trzecia rzecz to jest przypływ nowych inwestorów, którzy przychodzą, bo widzą wzrosty bitcoina, a za chwilę uznają, że jednak nie opłaca się tego bitcoina trzymać, no bo przecież jak on kosztuje 66 tysięcy dolarów, to żebym zarobił tylko 100%, to musiałby on kosztować ponad 130, dlatego lepiej jest kupić sobie na przykład takie Cardano, które kosztuje 2 dolary, ponieważ ma ono o wiele większą szansę urosnąć z 2 dolarów na 4 niż bitcoin z 60 tysięcy na 120 i to działa jak samospełniająca się przepowiednia, bo jak dużo osób tak pomyśli, to to Cardano faktycznie może procentowo rosnąć więcej.
I teraz, o ile ci inwestorzy, którzy są już w tej chwili na rynku, są coraz bardziej pewni, że będziemy mieli dalszą hossę. Zresztą pokazywałem Wam to chociażby w tabelce, która mówiła, że zazwyczaj październiki, listopady i grudnie są dobre na rynku kryptowalut. Ci ludzie też liczą na to, że Bitcoin osiągnie poziom 100, 200, 300 tysięcy dolarów, ponieważ takie predykcje pojawiają się na rynku. No i skoro dużo osób wierzy w taki poziom, no to też nie chce sprzedawać bitcoina na niższych poziomach i po prostu z tego względu też nie ma tej presji sprzedażowej. Takie osoby będą coraz bardziej przechodzić na altcoiny, podbijając właśnie wycenę altcoinów. No i te osoby, które siedzą w altcoinach z drugiej strony, nie będą ich sprzedawać, no bo czekają tylko, kiedy te wzrosty przyjdą. No przecież nie będą sprzedawać altcoinów teraz, skoro nie sprzedawały ich, gdy bitcoin kosztował 30-40 tysięcy dolarów za sztukę. Druga rzecz, o której wspomniałem, to jest długotrwały, taki powolny wzrost bitcoina. Dlaczego musi on być długotrwały i dlaczego nie może być gwałtowny, jak chociażby to, co tutaj się wydarzyło, bo chociażby możemy zobaczyć, że jeszcze 30 września bitcoin kosztował 41 tysięcy dolarów, dzisiaj kosztuje on po 3 tygodniach 66 tysięcy dolarów. Dlatego nie możemy mieć takich gwałtownych wzrostów, ponieważ wielu traderów oraz boty tradingowe grają właśnie na altcoinach, ale grają one do Satoshi, grają one do Bitcoina. I teraz, jeżeli Bitcoin nam robi dosyć duży wzrost, no to te altcoiny tracą w Satoshi. Zazwyczaj mamy tak, że gdy Bitcoin rośnie bardzo szybko, bardzo gwałtownie, no to wtedy boty tradingowe, skoro tracą w Satoshi, wyłapują stop lossy i sprzedają one bitcoina, sprzedają one te altcoiny właśnie do bitcoina, jeszcze bardziej podbijając cenę bitcoina i robi nam się bardzo duża przewaga bitcoina nad altcoinami. Jeżeli bitcoin urośnie lekko, ale gwałtownie, to zazwyczaj jest tak, że te altcoiny stoją w miejscu, a bitcoin tylko rośnie, ale jak bitcoin urośnie bardzo mocno, gwałtownie, to nawet dochodzi do sytuacji, że jak ja to nazywam, bitcoin wysysa energię z altcoinów, czyli bitcoin rośnie, a altcoiny w tym czasie tracą. Także aby altcoiny zaczęły rosnąć, druga rzecz, jaka jest potrzebna, to jest to, żeby ten bitcoin nam się troszeczkę unormował. No a trzecia rzecz to jest oczywiście przyjście nowych inwestorów. Jeżeli śledzicie moją strategię dokładnie, to zapewne pamiętacie, że wspominałem Wam o tym, Że moim zdaniem dobry moment na przechodzenie w altcoiny będzie, kiedy Bitcoin przekroczy swoje wcześniejsze ATH, czyli przekroczy poziom 20 tysięcy dolarów. Na to też postawiłem w mojej strategii. Jak się okazało? Okazało się, że gdy Bitcoin kosztował 3000 dolarów i gdy niektórzy twierdzili, że spadnie na 1000, gdybyśmy od tego momentu akumulowali Bitcoina aż do poziomu 20 tysięcy dolarów za sztukę, to zarobilibyśmy na tym o wiele więcej procentowo, niż gdybyśmy gdzieś tutaj na tych niskich poziomach kupowali altcoiny i trzymali je do momentu, aż bitcoin zrobi 20 tysięcy dolarów i ta różnica była bardzo, bardzo duża. To była różnica rzędu kilku razy. Także Bitcoin potrafił urosnąć gdzieś tutaj od dołków do poziomu 20 tysięcy dolarów kilka razy więcej niż altcoiny. Natomiast moja strategia też zakładała, by wchodzić w altcoiny gdzieś tutaj na poziomie 22 tysięcy dolarów za sztukę. Dlaczego 22 tysiące dolarów za sztukę? Ano dlatego, że przy poziomie 20 tysięcy dolarów media zaczną mówić o tym, że Bitcoin przekroczył ATH, no i trzeba dać tutaj czas plus minus 1000, 2, 3 tysiące dolarów na to, żeby nowi mogli się zapakować, ponieważ wszyscy będą mówić o tym, że Bitcoin przekroczył ATH. Te osoby wejdą w Bitcoina, potem uznają, że jest on za drogi, ponieważ kosztuje 20 tysięcy dolarów, więc zanim urośnie do 40, to większą szansę ma urosnąć jakiś tam altcoin. Te osoby zaczną wybierać altcoiny i gdzieś tutaj od poziomu 20 tysięcy dolarów w górę altcoiny powinny zacząć rosnąć więcej niż Bitcoin i tak też się stało. W obu przypadkach i zakup Bitcoina, i zakup altcoinów na poziomie powyżej 20 tysięcy dolarów za sztukę. Miałem w tym wypadku rację i to było bardzo dobre rozegranie. No i tak też, jak mówiłem, gdy Bitcoin przekroczył swoje ATH, przekroczył poziom 20 tysięcy dolarów za sztukę, nagle media zaczęły o tym mówić i tak też możemy zobaczyć. TechCrunch, TechCrunch.com, Bitcoin przekracza swoje ATH. Guardian, Bitcoin przekracza swoje ATH. CNN Business, Bitcoin przekracza swoje ATH. CNBC, uwaga, Bitcoin przekracza swoje ATH. Wszyscy zaczęli mówić o tym, że Bitcoin przekracza swoje ATH. BBC News, Bitcoin przekracza swoje ATH. Ludzie zaczęli o tym czytać i postanowili po prostu wejść. Chwilę później uznali, że Bitcoin jest za drogi, zaczęli kupować altcoiny, no i te altcoiny zaczęły rosnąć i uważam, że tak też wydarzy się tym razem. Potrzebujemy tego trzeciego przypływu nowych inwestorów, którzy też uznają, że Bitcoin jest za drogi, a media już zaczynają o Bitcoinie pisać. I tak też zobaczcie artykuł z dzisiaj. Bitcoin przekracza 66 tysięcy dolarów, ma nowe ATH CNN Business, CNBC to samo. Bitcoin przekracza 66 tysięcy dolarów za sztukę. MoneyWeb, Bitcoin przekracza swoje ATH. Także investing.com, nowy rekord Bitcoina, kurs przekroczył 66 tysięcy dolarów i tak dalej, i tak dalej. Wszędzie możemy czytać o tym, że mamy przełom na giełdzie, Bitcoin przekracza ATH, wchodzą ETF-y, kolejne Independent, Bitcoin przekracza poziom 66 tysięcy dolarów i z tego też powodu myślę, że od teraz mniej więcej jeszcze kilka dni i jeżeli będziemy mieli dalsze wzrosty Bitcoina, to zacznie się alt season i te altcoiny zaczną rosnąć. Także krótko odpowiadając na Wasze pytania, ponieważ wiem, że wszystkich to nurtowało i nie byliście pewni, czy dobrze teraz siedzieć w altcoinach, czy nie. Moim zdaniem ten Bitcoin się uspokoi, ponieważ teraz mieliśmy run do tego ATH, żeby przekroczyć poziom ATH i teraz jest etap, jak to pisałem na moim Twitterze, odkucia się. Te osoby, które kupiły bitcoina za 60 tysięcy dolarów, za 50, za 55 i sprzedały gdzieś tam w panice za 30, część z nich zacznie ponownie pakować się do rynku, będzie chciało się odkuć, będzie liczyło na to, że ten bitcoin urośnie do 100 tysięcy, 200 tysięcy i oni zarobią o wiele więcej na altcoinach. Także to jest krótka odpowiedź na Wasze pytania. Natomiast jeżeli chodzi o potencjał dalszych wzrostów, to tutaj dzisiaj nawet na moim Twitterze napisałem, że górnicy w dalszym ciągu nie sprzedają bitcoinów mimo tego poziomu cenowego. Grube ryby posiadają rekordową ilość bitcoinów. Dzisiaj było to 8 milionów 124 tysiące sztuk. Adresy długoterminowe nie sprzedają bitcoinów, posiadają ponad 13 milionów sztuk. Instytucje wchodzą, ETF-y powoli wchodzą. Na giełdach mamy bardzo mało bitcoinów, a właśnie CNBC, CNN, BBC News, Investing, Guardian i wszyscy wypisują artykuły o tym, że bitcoin przekroczył swoje ATH. Także podejrzewam, że jeżeli teraz będziemy lecieli dalej w górę, no to altcoiny zaczną startować. I tutaj też taka mała lekcja dla Was przy okazji omawiania tych altcoinów. Nie zwracajcie uwagi na dominację bitcoina względem altcoinów, ponieważ moim zdaniem to kompletnie nie ma sensu. Dlaczego nie ma sensu? Ano dlatego, że porównujecie gruszki do jabłek. Porównujecie to, co działo się we wcześniejszych hossach z dominacją bitcoina względem altcoinów do tego, co dzieje się w tej hossie, a nie powinniście tego robić chociażby z tego powodu, że w tej chwili mamy zupełnie inny stosunek ilości altcoinów do bitcoina niż to, co było w roku 2017 i w tej chwili mamy blisko 10 tysięcy altcoinów, a one przecież też swoją ilością, swoją masą przejmują część tego market capu, więc jeżeli ktoś liczy na to, że dopiero zaczną się wzrosty, jak bitcoin osiągnie jakiś tam poziom dominacji względem altcoinów, raczej bym na to nie liczył i to działa dokładnie w taki sam sposób jak to, co omawiałem Wam wcześniej, czyli ludzie patrzą na to, ile osób szuka frazy Bitcoin w Google. Nie można na to patrzeć i porównywać tego do roku 2017, dlatego że w roku 2017 nie było kogo zapytać o Bitcoina, a w roku 2021 na tyle dużo ludzi inwestuje, że każdy ma jakiegoś znajomego, który tymi kryptowalutami się zajmuje i jego można podpytać, dlatego ludzie nie wyszukują tej frazy w Google i dlatego nie można tego porównywać. To jest po raz kolejny porównywanie gruszek do jabłek.
I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, przydał, oszczędził czas. Jeżeli tak, to oczywiście kliknijcie łapkę w górę, napiszcie byle jaki komentarz, żeby algorytm YouTube'a lepiej pozycjonował ten film, by więcej osób dowiedziało się o kryptowalutach, co będzie dobre dla nas oraz dla nich, ponieważ im wcześniej się dowiedzą, tym lepiej dla nich. Natomiast jeżeli jesteście nowi na tym kanale, jeżeli chcecie dopiero zacząć interesować się kryptowalutami, to pod każdym filmem kliknijcie w nazwę mojego profilu YouTube. Po przeniesieniu na stronę główną mojego profilu w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam, z których ja sam korzystam, gdzie będziecie mogli kupić swoje pierwsze kryptowaluty. Natomiast najważniejsze, jeżeli jesteście nowi i chcecie się rozwijać, to tutaj macie zakładkę playlists, czyli playlisty, gdzie będziecie mogli znaleźć najciekawsze filmy. Klikając w tę zakładkę i zjeżdżając nieco na dół, będziecie mogli znaleźć takie playlisty jak chociażby ważne filmy. I te ważne filmy to są, jak sama nazwa wskazuje, filmy, które powinniście zobaczyć, czyli każdy widz tego kanału powinien zobaczyć te 13 filmów. Klikając w to oczywiście rozwinie Wam się playlista. Tutaj macie podstawy, jest to 12 lekcji dla początkujących. Natomiast klikając tutaj w prawo, gdzieś znajdziecie zakładkę recenzje kryptowalut. 43 recenzje różnych projektów, które Wam wytłumaczą, do czego służą różne projekty kryptowalutowe. Dzięki za wysłuchanie, do następnego razu, cześć.